Witajcie na kanale sklepu ScrapAndMe, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na prezentację naszej najnowszej kolekcji Vintage Garden. Przepiękne czerwone róże, zielenie, głęboka czerwień, taka bardzo kolekcja w stylu vintage. Zresztą jak sama nazwa wskazuje, Vintage Garden, ogród w stylu vintage i rzeczywiście ta kolekcja taka jest. Zaprojektowana przez Klaudię Szpunar, kwiaty namalowane przez Anię Lipowską, ramki też przepiękne zresztą, zaprojektowane, namalowane przez Anię Pietruś-Bral. I na arkuszu okładkowym od razu mamy właśnie te przepiękne rameczki. Mamy w dwóch kolorach, czerwień i taki delikatny brązik. I tutaj mamy też po jednej rameczce z już taką dosyć sporą kompozycją kwiatową. Dodatkowo na tym arkuszu mamy te tradycyjne już dla kolekcji ScrapAndMe kółeczka z kompozycjami kwiatowymi. Dwie mniejsze kompozycje, pojedyncze kwiaty i motyle. Arkusik 0102, tutaj mamy delikatny kremowo, taki akwarelowo delikatna czerwień i przepiękna, długa na całą stronę girlanda, tym razem nie zwisająca tutaj u góry strony, tylko na środku arkusza. Fajnie na pewno się sprawdzi do layoutu. A z drugiej strony mamy taki vintage'owy zielony kolorek, taki akwarelowy arkusik z takimi jakby chlapaniami delikatnymi, prześwitujący też jest skrypt. Arkusik 0304, tutaj mamy masę właśnie takich odręcznie pisanych pocztówek, listów, połączony w taki kolaż i tutaj mamy kolor czerwony i taka czerwień przechodząca prawie że w brązowy. No i te kompozycje już tradycyjne też dla naszych kolekcji, takie wychodzące po boku arkuszy. Z drugiej strony bardzo, bardzo delikatna zieleń z przepięknymi, delikatnymi akwarelowymi gałązkami, zobaczcie. I tutaj mamy też dwie malutkie kompozycje. Tutaj też jest takie rąby prześwitują przez to tło. To już był ten arkusik i arkusik 0506. Tutaj też te listy delikatniej, dużo delikatniej, też delikatne takie jaśniutko zielone tło.
Przepiękna kompozycja na dole strony i też rameczka. I tutaj mamy na rogach dwie małe kompozycje, a z drugiej strony mamy taki arkusik zielony w takie bardzo, bardzo delikatne, niewielkie róże i też są gałązeczki. Bardzo ładny jest ten arkusz, podoba mi się. Arkusik 0708. Tutaj mamy nowy motyw, tu jest motyw jakby, jak to powiedzieć, takiego chodnika albo zegara prześwitującego. Trudno, trudno to określić. Wydaje mi się, że to chyba taki chodnik ułożony właśnie w takie na okrągło płytki. Koroneczka, przepiękna, delikatna, biała. Ona świetnie się tutaj wybija na tle właśnie takiego akwarelowego tła. No i mamy dwie kompozycje, jedna na rogu i druga tutaj nad tą koronką. A z drugiej strony taka bardzo vintage zieleń pomieszana z brązem i dużo właśnie tych odręcznych listów, które już tam się też pojawiały na wcześniejszym arkuszu. Arkusz 09010, przepiękne kompozycje kwiatowe na jasnym tle. One świetnie się nadadzą jako tło, ale też się nadadzą do powycinania. Mamy tu i pojedyncze kwiaty, i takie większe kompozycje kwiatowe. A z drugiej strony bardzo głęboka czerwień, prawie taki bordo bym powiedziała, z taką delikatną fakturą płótna. I też gdzieniegdzie prześwitują te pocztówkowe stemple. I mamy też dodatkowe arkusze do kolekcji. Przede wszystkim mamy nowość, tego jeszcze nie było, kłódki, klucze i zegary. Zresztą arkusz nazywa się Locks and Clocks. <laughs> Bardzo fajnie się rymuje. I mamy tak jakby w dwóch odcieniach trochę złota, trochę no, srebra, takiego popielatego koloru. Tutaj nawet gdzieniegdzie na tych kluczach niebieski kolorek prześwituje. I mamy różne klucze w różnych rozmiarach, w różnych wzorach. Są zegary, są kłódki też w różnej wielkości. Także świetnie się sprawdzą. Dzisiaj na pewno sobie elementy z tego arkusza wykorzystamy w naszej dzisiejszej pracy, inspiracji. Arkusik Flowers 1 do kolekcji Vintage Garden. Tutaj mamy kompozycje kwiatowe i takie większe pojedyncze kwiaty. Znalazły się też biedroneczki. <laughs> Tym razem namalowane przepiękne biedronki. Arkusik Flowers 2 też do kolekcji Vintage Garden. Tutaj mamy same czerwone gałązki i przyznam szczerze, że te gałązki mi się już z takim świątecznym, bożonarodzeniowym klimatem kojarzą i myślę, że ta kolekcja też fajnie będzie współgrała z takimi projektami świątecznymi. Da się fajnie wykorzystać te gałązki.
Kolejny arkusz listków, to już są listki numer 6, właśnie dopasowane do kolekcji. Tu są takie zielone, a te są takie w tych odcieniach tych róż, właśnie takie z odrobiną takiego brązu i czerwieni. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolekcję Vintage Garden. Przepiękna, naprawdę vintage'owa, prawdziwa kolekcja. Ja sobie już tutaj przygotowałam elementy wycięte z arkuszy i z okładkowego arkusza też. Mam tutaj dwie papierowe róże, które kiedyś dostałam w prezencie i dzisiaj nadszedł czas, żeby je w końcu wykorzystać. One idealnie się wpasowują w klimat tej kolekcji, właśnie taki ciemny, czerwony kolor ze złotem. Mam trochę koronki, bo tam w arkuszach jest taka piękna koronka i myślałam, żeby właśnie dodać taki element koronkowy. Przygotowałam sobie już bazę, taką troszkę szerszą niż DL, tą moją ulubioną, i mam wycięte już warstwy papieru, które będę na moją bazę naklejać. To jest arkusik 09, ten bardzo fajny kwiatowy arkusik. Potem mam taką zieloną warstwę, arkusik 08 i na koniec mam taki jaśniejszy arkusik, to jest numer 05, wycięty tutaj ten jasny element bez żadnych wzorów, ponieważ mamy dużo elementów wyciętych z arkuszy z elementami do wycięcia i z nich będziemy tworzyć całą kompozycję. Przygotowałam sobie też napis, nie wiem jeszcze, który wybiorę, wycięłam sobie po prostu pasek, to są elementy z arkusza okładkowego od kolekcji Rosy Days. Tutaj są napisy w języku polskim i angielskim. My dzisiaj sobie wykorzystamy któryś z tych polskich napisów. Na razie zostawiłam je sobie na pasku, bo zobaczę jeszcze, który wykorzystam. Przyda nam się oczywiście albo taśma dystansowa, jakieś kosteczki i klej na gorąco do przytwierdzenia naszej kompozycji. Ja zapraszam do wspólnego tworzenia i na chwilkę usłyszymy się jeszcze na końcu.
Karteczka skończona, Vintage Garden na pracy prezentuje się tak. Już przygotowałam sobie też tło do zdjęcia. Jeszcze raz Wam tutaj okładkę pokażę. Mój projekt z tej kolekcji prezentuje się następująco. Tutaj mamy ten klucz. Trochę żałuję, że zasłoniłam tak bardzo górę tego klucza, bo też piękny kształt miało. To mogłam go bardziej na wierzch wyciągnąć, ale następnym razem już będę pamiętać, żeby bardziej wyeksponować te piękne klucze. Zegar, napis to Twój dzień z kolekcji Rosy Days pochodzi. Tutaj mamy kompozycję z tych elementów wyciętych z papieru i papierowe różyczki, trochę koronki i tutaj ta rameczka, ona też jest podniesiona na piankach, ten zegar tak samo, żeby trochę taki efekt 3D był. Jak widzicie, nie użyłam tutaj żadnej wycinanki z wykrojnika, bo jest tak dużo elementów do wycinania dołączonych do tej kolekcji Vintage Garden, że spokojnie można sobie poradzić bez wykrojników i stworzyć fajną kompozycję na wiele okazji. Myślę, że nawet właśnie do świątecznych projektów fajnie się ta kolekcja sprawdzi, albo nawet do męskich, te takie bardziej zielonkawe, takie w brązy wpadające arkusze, albo nawet ten bordo, nawet do męskich projektów fajnie się sprawdzi, tym bardziej, że mamy te zegary, mamy te kłódki, także to są takie elementy, które też w męskich pracach można wykorzystać i pewnie w moim wykonaniu jakąś taką męską pracę z tej kolekcji zobaczycie. Ja Wam na razie bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, zachęcam do zapoznania się bliższego z kolekcją Vintage Garden. Też na blogu ScrapAndMe pojawiło się już sporo prac z tej kolekcji, także zaglądajcie, bo dziewczyny naprawdę przepiękne prace tworzą. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!